Dzień dobry, witajcie. U nas jest okropna pogoda, chociaż ja mam dobry humor, ale pogoda za oknem jest tragiczna. Od godziny 10 u nas leje. Jest ciepło, bo jest 15 stopni, jest parno, bo właśnie przed chwilą wróciliśmy z zakupów, chyba mam tutaj kociego włosa na nosie. Jest parno, ale sam ten deszcz mnie denerwuje, bo myślałam sobie, że przyjdzie weekend, bo majówka była okropna, to chociaż może ten następny jakoś nam wynagrodzi, a to powiem Wam, że pogoda jak na razie nieciekawa. Ja jakiś czas temu wysłałam Weronikę, która była na zakupach z koleżankami w centrum. Mówię: Wera, jak będziesz w centrum, kurde, dalej mam tego włosa, przeszkadza mi tutaj. Jak będziesz w centrum, to stron do Primarka i kup mi jakiegoś klipsa, obojętnie jakiego, żeby nie były za duży ani za mały, bo chcę spinać sobie włosy, nie w skitkę, tylko właśnie za pomocą takiej spinki. Klamry, spinki. I słuchajcie, Weroniczka oczywiście poszła, zadzwoniła do mnie FaceTime'em, pokazuje mi, ja mówię, dobra, weź mi tą niebieską. Słuchajcie, nie sądziłam, że to jest taki gigant. W kamerze ta spinka wyglądała na dużo mniejszą. Jak Weronika wróciła i mi pokazała, to ja sobie tak pomyślałam, aha, moja długość włosów, a wielkość tej spinki. Ale już stwierdziłam, dobra, nie będę kombinowała, nie będziemy zwracać, po prostu zwinę te włosy, zakręcę i zepnę. Bo wiecie, że ja nienawidzę w mieszkaniu chodzić w włosach rozpuszczonych.
O, widzę, że odbywa się kocie czesanie, kocie spa. Teraz koty wjechały na salony i jeden czesany, za chwilę będzie drugi, a ja idę do mojego pora i do mojej marchewki. Widzieliście, że dzisiaj i kroiłam, i ścierałam, bo będę robiła rolatki z kurczaka. Cześć Lili, zobacz ile siat. Namówiłam dzisiaj Dominika na zakupy w lunchu. Mówię, chodź pojedziemy, dawno nie byłam, a korciło mnie odwiedzić Home Sense. I powiem Wam, że dobrze zrobiłam, że pojechaliśmy, bo kupiłam coś, na co polowałam już od 3 tygodni, bo wszystkie zużyłam i nigdzie nie mogłam ich spotkać, ani w Tesco. Home Sense w ogóle odpada, są wyprzedane, są dostępne online, ale musiałabym czekać, więc stwierdziłam, że może akurat spotkam gdzieś w innym markecie, ale niestety nie. A dzisiaj ku mojemu zaskoczeniu jest, upolowałam i kupiłam dość dużą ilość. Będzie na zapas, to się nie przeterminuje. Tak, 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 nie ma tutaj waszych rzeczy, są nasze zakupy. Dobra, więc tak, zaczniemy od największej torby, na którą czeka już mój kot. To jest Home Sense i tutaj jest dużo, dużo produktów do sprzątania, czyli mamy Zoflorę, płyn antybakteryjny i to jest ten, który miesza się z gorącą wodą. Ja go uwielbiam, to jest zapach White Blossoms. Ja go jeszcze nie miałam, powąchałam, tak oczywiście odkręciłam i powąchałam, wiecie, że to robię. Nie będę nic tutaj ukrywać i bardzo mi się ten zapach spodobał. Myślę sobie, wezmę, wezmę, wezmę ja tej Zoflory, czy tej w sprayu, którą też kupiłam w Home Sense, używam bardzo dużo, bo codziennie, czy do wody, czy do zlewu wlewam, czy do wody ciepłej dodaję, jak sprzątam, albo właśnie do wiaderka, jak mopuję płytki i panele. Czekajcie, bo nie mogę sobie poradzić, bo mi się otworzyła. Kolejny zapach, który też mam po raz pierwszy, nie przypominam sobie, żebym go miała. To jest to samo, tylko większa wersja 3 w jednym. Springtime, też pachnie przepięknie, tak mega, mega wiosennie. Tutaj na opakowaniu żonkile, a nie wiem ile on kosztował, bo nie było naklejki. Nawet pani prosiła koleżankę ze sklepu, żeby podeszła na górę i przyniosła kolejną, bo oni skanują zawsze te kody tutaj z naklejek. Nawet ona szukała kodu, ja jej pokazuję, że jest tutaj pod spodem, ona mówi, że nie, nie, nie. Jej chodzi o ten kod, który jest na naklejkach. Powiem wam szczerze, nawet nie wiedziałam, nigdy nie zwracałam na to uwagi. Więc tak, dwie Zoflory, ale będzie pachniało. Kolejną Zoflorę, którą już znam, już od bardzo długiego czasu. I ja Wam ją polecam, bo ona pachnie przepięknie i w tej wersji właśnie tutaj butelkowej i tej tutaj w sprayu. Ja ją używam właśnie do sprzątania. Przecieram nią blaty w kuchni, kuchenkę, chodzi mi tutaj o płytę, też czasami nią spryskuję zlew i przecieram do sucha. Naprawdę produkt, który możecie wykorzystać do sprzątania w domu w wieloraki sposób, także polecam Wam naprawdę, a kosztuje tylko 3,99, bo akurat pamiętam. I trzy ostatnie rzeczy. To moje ulubione gąbki do kuchni. Ja je uwielbiam, tylko tą wersję Scrub Mommy, tą Scrub Daddy niekoniecznie. Nie testowałam jej jeszcze do czyszczenia umywalki albo wanny, bo z prysznica nie korzystamy, tam mamy schowek.
Więc zobaczę, może kiedyś przetestuję. Chociaż wydaje mi się, że do sprzątania wanny, płytek, znaczy chodzi mi, wiecie, takie cotygodniowe sprzątanie cifem, to wydaje mi się, że jednak gąbka taka większa jest lepsza. Ta jest jednak mała, ale to tylko moje zdanie. W każdym razie nigdzie tych gąbek, tak jak Wam powiedziałam, nie mogłam ostatnio spotkać, więc Weronika tak nie, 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 nie zastanawiam się, kupuję od razu wszystkie trzy, <laughs> wszystkie wykupiłam. Zostały tylko dwie pojedyncze Scrub Daddy. Wszystkie ze sobą zabrałam, ale też fajnie pasują mi do kuchni, bo są biało-szare, a ja je naprawdę uwielbiam, bo je się super czyści. Służą naprawdę bardzo, bardzo długo, a dodatkowo nie obierają się tak, wiecie, czasami jakiś garnek płukamy, czy mamy jakieś resztki jedzenia, normalne, tak jest. Wtedy gąbki obierają się, albo w ser żółty, o Jezu, jak ja tego nienawidzę, a właśnie z tych gąbek można bardzo fajnie takie resztki jedzenia wypłukać. Ja je uwielbiam. Też można je prać w zmywarce, bo próbowałam, nic się z nimi nie dzieje. Więc to, dobra, tu mamy Penysa. Mamy Penysa, bo siostra mnie poprosiła o koszulę pomarańczową, którą miałam w ostatnim filmie, ale niestety nie było. Ale co kupiłam? To sobie coś Weronika kupiła, ale to nie będę Wam pokazywała, pokażę tylko swoje zakupy. Małej księżniczce, która po prostu będzie spała z Dodo, po czekoladki będzie chodziła z Dodo, na plac zabaw Wiwi będzie chodziła z domu. Kupiłam jej taki, to znaczy to nie był komplecik, ja to skompletowałam. Crop top dla dwulatki, jest przepiękny, ale te gwiazdki bardzo ładnie komponują się z tymi spodenkami. Blue! Zostaw Lili! Dzisiaj ją tak zaatakował, że dostał ode mnie po tyłku. Naprawdę, słuchajcie, tak na nią wskoczył, tak ją złapał za ucho, że ja myślałam, że będzie się krew lała. A już raz się zdarzyło, że ją zaatakował i pod pyszczkiem miała strupa. Nie wolno, kolego! Bo dostaniesz zaraz karę i pójdziesz do karcera i będziesz szlaban. Blue! Nie wolno, nawet nie próbuj. W każdym razie skompletowałam właśnie takie spodenki i taką bluzeczkę. Przeurocze to jest. A teraz jak się zrobi cieplej, na lato, super takie spodenki przewiewne, bo to nie jest bawełna, to jest taki fajny materiał, nawet nie wiem, jaki to ma skład, ale dobra, nieważne, nie będziemy w to wnikać. W każdym razie coś dla małej, słodkiej madamesy, tak. I jeszcze co kupiłam? Aha, kupiłam jeszcze rurki, zaraz zobaczę, bo to są jeszcze zakupy Weroniki. To zakupy Weroniki to są osobno. I ostatnia rzecz to rurki. I wstąpiłam jeszcze do sklepu Yankee Candle, bo ostatnio wypaliłam dwie świece. I kupiłam z najnowszej kolekcji, ale nie brałam tego dużego słoiczka. I świeca w przepięknym kolorze, którą zaraz postawię na ściance, bo dzisiaj wyrzuciłam zużyty, już wypalony słoiczek. A powiem Wam też fajny patent na resztkę wosku, jak macie, bo ja dzisiaj tak zrobiłam. Jak już świeca jest wypalona i resztka wosku Wam zostanie, Lileczko, nie dra, proszę, Lili!
To wtedy zalewacie słoik zimną wodą, odczekujecie jakiś czas i ten wosk Wam wypływa do góry. Nie musicie wstawiać do lodówki, tylko po prostu wystarczy zalać słoiczek z resztką wypalonego wosku wodą. Patrzę tu, bo koty są obydwa. O, proszę, zaczyna się akcja. I wtedy właśnie jak nalejecie tą wodę i odczekacie, to ten wosk Wam cały fajnie wypłynie do góry i wtedy on jest w całości, bo nieraz jak się te świece wkładało z resztką wosku do zamrażalnika albo do lodówki, to jak się chciało wydobyć, to często ten wosk pękał, były problemy, to był twardy, a tutaj Wam bardzo fajnie cały wosk wypłynie do góry. A to jest świeca Moonlit Cove i to jest zapach z nowej kolekcji, tak mi się wydaje. Polowałam też na jeszcze jedną świecę, ale niestety tej świecy nie mogę nigdzie dorwać. Jest dostępna online, ale nie u nas, tylko u Was w Polsce. A może kiedyś zobaczę, jak na razie mam zapas, więc będziemy wypalać. Robimy porządek w rzeczach letnich, które wczoraj wyjęłam. Weronika mierzy swoje, ja mierzę swoje. Nie mam tutaj za dużo rzeczy za małych na siebie, ani za dużych, ale jest kilka bluzeczek i na pewno były dwie pary spodenek. To są jedne z nich. Te to moje ulubione, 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 najulubieńsze. <laughs> I jeszcze mam białe, w które się nie mieściłam. W tamtym roku i przez ostatnie lata, jak te spodenki mierzyłam, bo za każdym razem miałam nadzieję, że jest i jadą ze mną na wakacje. A tu niestety rozczarowanie, bo brakowało mi dosłownie tyle, nie przesadzam, naprawdę tak się tutaj rozchodziły. A w tym roku myślę sobie tak, dobra, to jest ostatni rok. Albo w nie wejdę, albo w nie nie wejdę. Jak w nie nie wejdę, to robię zdjęcie, wrzucam na rodzinkę i może akurat któraś z dziewczyn będzie chciała, bo szkoda mi ich oddać, bo są fajne, naprawdę fajnie tutaj tak porozrywane, fajny krój, fajny jeans, w ogóle przeekstra te spodenki, z wysokim stanem, co ja wiem, że nie każdy lubi, mi osobiście bardzo odpowiada. Więc myślę sobie, dobra, albo dziewczyny, albo ja. I dzisiaj, słuchajcie, przed chwilą Weronika mierzy swoje ciuchy, więc ja myślę, dobra, to jest ten dzień, mierzymy spodenki. Pyk, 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 spodenki, dobre, Jezu, jaka jestem szczęśliwa. No bo teraz biegnę do mojego Dominika, patrz, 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 spodenki, które miałam już tyle czasu, zawsze były ciągle za małe, za małe, za małe, a to je weź je wyrzuć, a to weź je oddaj. A ja nie, bo mi szkoda, albo fajne, a może schudnę, a nie, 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 poczekamy jeszcze. Tadam! Warto było czekać na ten dzień. <laughs> Szczęśliwa, że udało mi się wbić moje stare, najulubieńsze spodenki. Żegnam się z wami. Pa!